Witam serdecznie Państwa, witam na kanale z Koninem w tle. Spotykamy się dzisiaj tutaj jako mieszkańcy Konina, ale interesują nas naprawdę wartości ogólnopolskie, nasze, okręgowe, okręgu trzydzieści siedem, ale i również no, miasta Konina, bo tu żyjemy, tu mieszkamy, tu mamy nasze rodziny. To jest dla nas ważne. Będzie się przewijało wszystko to, co jest ważne dla Konina. Będziemy rozmawiać o tym, co Was dotyczy i co będzie miało wpływ na nasze dalsze życie. Posłuchajcie.
Porozmawiajmy może dzisiaj o budżecie centralnym Polski. Co było najważniejsze i co było w tle? Możecie coś na ten temat powiedzieć?
Słuchajcie, w mojej ocenie jedną z najważniejszych rzeczy, co było, no, wprowadzenie us-, próby ustawy pre-, przez prezydenta dotyczące ochrony trzynastej i czternastej emerytury dla emerytów, ale również, jeżeli możemy porozmawiać, no i oczywiście podwyższenie stawki emerytalnej dla, dla naszych emerytów, którym naprawdę jest potrzebne.
Dla mnie bardzo ważnym tematem jest to, że coraz jest większa dziura budżetowa. I niestety zaciągamy się na potęgę. Yy, dziura jest niezasypywana, tylko pogłębiana, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że nasz prezydent miasta, który jest z tej samej partii co premier, bierze z niego za bardzo mocny przykład, ponieważ tak samo jak i Polska jest coraz ma większą dziurę budżetową, tak samo miasto nasze jest coraz większym problemie.
Ale świetnie, że o tym wspomniałeś, bo na przykład jest propozycja premiera, żeby uszczuplić, um, uszczuplić kwotę, którą dysponuje Kancelaria Prezydenta. Nie myślisz, że na przykład to może być um, uszczuple...
Według, według mnie szukają oszczędności tam, gdzie nie trzeba. Tak samo jak jest w Narodowym Funduszu Zdrowia, szukają oszczędności tam, gdzie najbardziej to dotyczy zwykłego Polaka. Chcą zaoszczędzić na jedzeniu w szpitalach, chociaż każdy wie, jak to jedzenie w polskim szpitalu wygląda. Plasterek pomidora, szynki sera, jeżeli obetną, to nie, chyba ten pomidor zostanie, bo jest najtańszy z tych trzech rzeczy.
Nie, oczywiście temat jest bardzo istotny i bardzo ważny, natomiast chciałbym wrócić do tego, co Dawid przed chwileczką powiedział, bo rzeczywiście Kancelaria Prezydenta ma mieć obcięte środki, trzy czwarte środków ma być zabrane. Zobaczymy, czy Senat do tego się ustosunkuje. Powiedz mi, co to może spowodować według twojej oceny?
No w mojej ocenie to będzie kompletny paraliż prezydenta. No ja tutaj upatruję sobie ścisłego planu przez premiera z opozycji, który chce zblokować naszego prezydenta, który notabene bardzo dobrze wykonuje swoją pracę, a jego, jego poparcie tylko mówi samo za siebie, jest ponad pięćdziesięcioprocentowe.
No i trudno się tu z tym nie zgodzić. Natomiast Krzysztof, jak myślisz, czy rzeczywiście Senat przyjmie to, czy jednak porzuci tą możliwość wetowania prezydenckiej ustawy i czy ona rzeczywiście wejdzie w życie, czy rząd się nad tym pochyli, no bo tu jest szachmat dla rządu obecnego.
Myślę, że Senat zrobi wszystko, żeby ograniczyć władzę pana prezydenta Nawrockiego. No niestety, yy, nawet już pan premier powiedział, że tęskni za poprzednim prezydentem. Aktualny prezydent potrafi walnąć pięścią w stół. Każdy to widzi, każdy jest zachwycony.
No, oni zrobią wszystko, żeby tego prezydenta tą władzę ukrócić. I tak jak powiedziałeś, Dawid, ograniczenie pieniędzy na kancelarię prezydenta to jest jeden właśnie z takich momentów, gdzie to będzie jeden z tych chwytów, dzięki którym ograniczą władzę. No bo jeżeli chcemy ograniczyć władzę, zacznijmy od czego? Zacznijmy od tego, że ograniczymy mu pieniądze.
Drodzy moi, słuchajcie, prawda jest taka, że budżety teraz się tworzą i robią. Oczywiście one są bardzo ucinane, ograniczane lub przesuwane. Należy pomyśleć o tym, mieszkańcy zwłaszcza powinni pomyśleć o tym, że są też budżety takie, które się tworzą, bo chciałbym tu nawiązać do tego, jaki będzie u nas w Koninie planowana budowa mostu Biechowa, która zmienia w ogóle strukturę miasta i komunikacji naszej, ale też to jest inicjatywa generalnie rządowa z programów rządowych Mosty dla Regionu, którą już ogłosił w osiemnastym roku Mateusz Morawiecki.
Dokładnie.
No i teraz przychodzi moment, kiedy musimy o tym rozmawiać, bo nie ukrywam, że w Koninie jest dosyć głośno o tym, przynajmniej w dniu dzisiejszym.
A jak wyglądała sprawa właśnie tego mostu w, u, dzisiaj u nas w Koninie na tle naszym regionem, w tle naszego regionu, jeśli chodzi o budżet?
Słuchajcie, no prawda jest taka, że budżet, ja teraz może nie będę mówił za bardzo o Koninie, ale budżet nasz jest strasznie ograniczony i teraz Konin jako miasto ma przeznaczyć dwa miliony złotych i, i już teraz wiemy, że przeznaczy dwa miliony złotych, bo radni o tym zdecydowali dla budowy mostu, co się okazuje rok w rok, roku następnym dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym po milionie złotych, co jest tak naprawdę marginalną wartością, dlatego że inicjatywa tutaj jest ogólnopolska i natomiast my będziemy wtórnym beneficjentem tego, żebyśmy, drodzy Państwo, mogli poruszać się swobodnie i nie bali się o to, że po prostu nasze mosty zostaną zlikwidowane, niedorobione, niezrobione lub zerwane i nie będziemy mogli się poruszać.
A co w kwestii bezpieczeństwa?
Naj, najbardziej jeszcze tylko wrócę do tego tematu budżetu w mieście Konin. Najbardziej przeraża mnie fakt, że co roku nie jest niedopinany ten budżet, co roku jest jakaś tam dziura, tak jak w tym momencie tam jest prawie ponad osiemdziesiąt milionów, prawda? Będzie ten yy, deficytu budżetowego osiemdziesiąt milionów czy dziewięćdziesiąt milionów?
Nie, nie, Krzysztof, nie, nie. Budżet jest zupełnie inny. To znaczy tak naprawdę mamy zaciągnąć pożyczek w przyszłym roku.
Dzisiaj czytałem na jednym z portali internetowych w, Konin, w, w Koninie, że jest deficyt budżetowy na około osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt milionów, który zostanie sfinansowany z pożyczki. Ta pożyczka jest brana który raz już z rzędu
De, deficyt budżetowy to jest sześćdziesiąt milionów złotych, trzydzieści milionów złotych, trzydzieści milionów złotych mamy, mamy deficytu.
trzy, to sześćdziesiąt.
Rośnie nam z roku na rok to. W następnym roku osiągniemy pułap, pułap zadłużenia dwieście dziewięćdziesiąt pięć milionów, a w następnym jeszcze trzysta siedem. Więc tak naprawdę pogrążamy się i idziemy do skrajnej słabości.
I to wszystko będzie spłacane z pożyczek.
Będzie to spłacane z pożyczek, oczywiście kredyty i pożyczki są brane na bieżąco. Musimy mieć świadomość tego, że kumulacja tych pożyczek, tego skład będzie na okres trzy, rok dwa tysiące trzydziesty dwa tysiące trzydziesty pierwszy i tu moim zdaniem budżet może się załamać i będzie przerażające, dlatego że To jest rozłożone tak na lata, że dzisiaj dzieci, które się rodzą, za dwadzieścia lat będą jeszcze spłacały pożyczki zaciągnięte przez naszego prezydenta miasta Konina. Dzisiaj tak naprawdę te pożyczki są brane, ale po to, żeby zaspokoić konkretne potrzeby miasta, bo miasto traci płynność finansową. Już tak mieliśmy miejsce stosunkowo niedawno. Z drugiej strony musicie pamiętać o tym, że inwestycje, które są tworzone, to nie są inwestycje stricte inwestycje, które przyniosą nam zyski i dochód. To są inwestycje, które są potrzebne dla miasta jak najbardziej, ale one są bardzo konsumpcyjne. One nie będą tworzyły nowych miejsc pracy, one nie będą przynosiły nam zysków.
Ja bym, za, ja bym tego nie nazwał inwestycjami, tylko po prostu tworzy, zaspokajaniem potrzeb ludzkich. No bo
Znaczy ja w ogóle bym powiedział, że tutaj jeśli chodzi o prezydenta Korytkowskiego, czy on jest w ogóle świadomy swoich czynów, jeśli chodzi o zaciąganie takiej ilości pożyczek? Ma świadomość, jak to wpłynie na przestrzeni lat na naszych rodzimych obywateli w Koninie?
Znaczy, oczywiście dyskusja była ogromnie głośna i, i było dosyć dużo wypowiedzi na ten temat i oczywiście, że ma tego świadomość, natomiast polityka kieruje się tym, że nie patrzymy perspektywą pięciu, dziesięciu lat, tylko, drodzy Państwo, nie ma co ukrywać, polityka kieruje się zupełnie innymi zasadami od wyborów do wyborów i dzisiaj roluje się po prostu te kredyty, a jeżeli przyjdzie rok dwa tysiące dwudziesty ósmy i dziewiąty i będzie ogromna dziura budżetowa, no niestety wtedy będzie się okazało, że niepopularne decyzje typu podnoszenie podatków, obcinanie wynagrodzeń i wszystkich innych, wtedy spadnie to na innego prezydenta. Piotr Korytkowski dzisiaj myśli tylko i wyłącznie o sobie, swoimi własnymi kategoriami, swojego własnego pryzmatu swojego
pamię...
No, ten temat wywołuje ogromne
rządzenia.
I pamiętajmy o tym, bo ty mówisz, że y, jeden z podstawowych dochodów miasta Konina to są y, podatki.
emocje.
Pamiętajmy o tym, że Konin się wyludnia.
Dokładnie.
Poprzedni rok przyniósł minus tysiąc mieszkańców. Minus tysiąc mieszkańców to jest tysiąc mieszkańców zapłaciło mniej podatków. Jeżeli będzie to cały czas i teraz doszliśmy do takiego momentu, gdzie kredyty rosną, ilość mieszkańców spada.
A wróćmy jeszcze do ilości mieszkańców. Przecież porodówka została zamknięta w okolicznych powiatach.
Drodzy koledzy, słuchajcie, istotą rzeczy jest to, że w ostatnim czasie, w ostatnich kilku tygodniach zrobiono audyt na temat demografii, na temat tego, jakie jest, jakie jest potrzeba ilości szkół i dzieci w tych szkołach. I te dane, które nam wczoraj przekazali, jest przerażający. Ale to jest temat dobry na następną dyskusję następnego odcinka. I pozwólcie, że, że ja jak gdyby zamknę go tutaj, no bo w końcu mieszkańcom w jeden dzień nie jesteśmy w stanie wszystkiego pokazać.
No i,
Więc
i to też jest temat, na którym można się pochylić i rozmawiać, i rozmawiać. No bo każdy, każdy, z, każdy z nas ma albo wnuka, albo syna, wnuczkę.
I trzeba koniecznie do niego wrócić.
drodzy mieszkańcy, zapraszam już dzisiaj do tego, abyście dzwonili do nas na numer, który wyświetla się Wam na dole, abyście komentowali to, co powiedzieliśmy, abyście czynnie z nami co tydzień brali udział w naszym organizowaniu naszych spotkań. Trzymajcie się i do zobaczenia.